W trakcie dzisiejszej wizyty studyjnej jesteśmy świadkami tego ciekawego technicznie elementu prac wprowadzenia pod gazociągu metodą bezwykopową pod Wisłę i przeciągnięcia go z Powiśla na Kociewie. Powiśle i Kociewie zyskuje w ten sposób w przyszłości inwestycje i znaczenie na mapie gazowej Polski, ponieważ przez ten obszar popłynie gaz regazyfikowany w nowym terminalu w Zatoce Gdańskiej. Popłynie tutaj z okolic Gdańska przez okolice Tczewa, przez właśnie całe Kociewie, przechodząc na naszej wysokości Jelenia Pastwy, na drugą stronę na, na Powiśle. Ten gazociąg wspomoże bezpieczeństwo energetyczne Polski, pozwoli zaopatrzyć centralną Polskę południową w dodatkowej ilości gazu, tym samym pokazując jego znaczenie także dla lokalnych społeczności.
Czy są jakieś obawy wśród mieszkańców? Dzisiaj na przykład padał też temat odszkodowań, które po czasie oczywiście będą realizowane. Mówimy dzisiaj nawet o tysiącu działek, jeśli dobrze pamiętam, czy tysiącu właścicieli. Czy są jakieś obawy wśród mieszkańców czy właścicieli dotyczące tej inwestycji? Jeżeli są, to jakie?
Jako Gaz-System staramy się prowadzić tą inwestycję w sposób zgodny z, transparentny, zgodny z oczekiwaniami lokalnej społeczności. Mamy także tutaj na miejscu pracowników Gaz-Systemu, którzy takie tematy starają się rozwiązać na bieżąco. Jeżeli tylko i wyłącznie zgłaszają się, zgłaszają się mieszkańcy tutaj okolic, przez które przechodzi gazociąg, z problemami, staramy się na nie odpowiadać, więc chętnie jakby zapraszamy do kontaktu. Gdyby się okazało, że, że realizacja naszej inwestycji powoduje pewne trudności. Chciałem jeszcze podkreślić, że zaraz po zakończeniu inwestycji będziemy także w, pracować nad wypłatą odszkodowań związanych z realizacją tej inwestycji. Chcemy jako Gaz-System, będąc firmą odpowiedzialną społecznie, zrealizować tą inwestycję zgodnie z oczekiwaniami społecznymi, w dialogu z mieszkańcami Kociewia i Powiśla.
Czy nasz region, czy może szerzej Pomorze, to dzisiaj także padło, jest dzisiaj rzeczywiście ważnym punktem na, na tej gazowej mapie Polski? Kiedyś było inaczej.
Tak, potwierdzam. Pomorze Gdańskie kiedyś było końcówką, można tak powiedzieć, systemu gazowego Polski. Dzisiaj staje się zupełnie innym miejscem. Jest mi na, na mapie gazowej Polski, jest mi niezmiernie miło być w tym momencie w Gaz-Systemie, pełnić funkcję prezesa, zarządzać Gaz-Systemem, będąc jednocześnie kociewiakiem i patrzeć na to, jak, jak Kociewie rzeczywiście staje się takim miejscem, przez które zaczynają przepływać bardzo duże ilości gazu ziemnego.
Gazu ziemnego, który nie jest alternatywą. Dzisiaj usłyszeliśmy na przykład dla energetyki wiatrowej. Czym jest gaz dzisiaj dla, dla Polski, nie tylko dla mieszkańców regionu?
Gaz ziemny w moim przekonaniu to gaz, który spowoduje czy umożliwi stabilizację funkcjonowania sektora elektroenergetycznego, który będzie uzupełnieniem, idealnym uzupełnieniem dla powstających źródeł opartych o odnawialne, odnawialne technologie. Będzie uzupełnieniem dla produkcji energii z wiatru, będzie także uzupełnieniem dla produkcji energii z, z fotowoltaiki, ponieważ nie będzie konkurował w ten sposób, że w momencie, kiedy rzeczywiście wieje i świeci, to tak naprawdę O Z E produkują, natomiast gaz będzie tym, tym, tym nośnikiem energii, który będzie potrzebny w momencie, kiedy rzeczywiście będziemy mieli wyzwania związane z zaopatrzeniem w energię.